Dobry. Ma pan... No wie pan co. Może mam, może nie mam. Od czerwonych, niebieskich, a może jakaś nieoryginalna, co? No, taka zwykła, jak na stole zawsze stoi. Czyli klasyka to będzie. Od czerwonych za 60. 60 za ile? Za fiolkę. Nie no, zlituj się pan. Pan zobaczy, ile ich. Panie, ale nigdzie nie kupisz pan taniej. Zaraz, tu jedno takie ciemne jest. A które? A nie, to plama z kawy jest. Dobra, niech stracę ten raz. 50, ale mniej nie zejdę. Lepszej jakości. Dzięki. Nie znamy się.